Czy wiesz, w co wierzysz? Czy jesteś w stanie kompetentnie odpowiedzieć na pytania dotyczące treści twojej wiary ze strony twoich dzieci, znajomych, sąsiadów, czy chociażby odwiedzających twój dom co jakiś czas świadków Jehowy? W co naprawdę wierzy katolik? Odpowiedź na to pytanie może cię zaskoczyć. Dzień dobry Państwu. W dzisiejszej rozmowie Radia Bobola moim i Państwa gościem jest pani Magdalena Jóźwik, doktor teologii dogmatycznej z Archidiecezjalnego Centrum Formacji Pastoralnej w Katowicach, a obecnie zaangażowana w projekt Podstawy Teologii Dogmatyka dla Każdego w ramach Polskiej Misji Katolickiej w Wielkiej Brytanii. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry Państwu, serdecznie pozdrawiam.
Pani doktor, nie mogę o to nie zapytać, bo to jest pytanie, które się narzuca od razu jako pierwsze. Po co komuś w dzisiejszych czasach coś tak bardzo niepraktycznego jak kurs teologii dogmatycznej?
No właśnie, z tym spotykam się najczęściej, że teologię dogmatyczną kojarzy się jako coś abstrakcyjnego, coś, co nie ma żadnego jakiegoś przełożenia na nasze codzienne życie. I faktycznie można jej tak uczyć, że rzeczywiście będzie się ona wydawała jakimiś spekulacjami, które nikomu do niczego nie są potrzebne. Ale w dzisiejszym świecie, w którym doświadczamy tak dużych różnorodności, jeśli chodzi o właśnie styl życia, o religię, o sposób w ogóle jakiegoś funkcjonowania w społeczeństwie, w życiu jakimś takim rodzinnym, ale też w przestrzeni wiary, to chyba to pytanie, co tak naprawdę wierzy katolik, jakby wysuwa się samo przez się, kiedy zaczynamy z kimś rozmawiać, prawda? Ono się nasuwa samo przez się, kiedy próbujemy komuś wytłumaczyć, tak, naszą wiarę. Dlaczego u nas jest inaczej niż na przykład, jak tu Pan wspomniał, u Świadków Jehowy? Myślę, że kluczowym pytaniem, które dzisiaj powinniśmy sobie zadawać, jest, dlaczego tak wierzymy? Z czego to wynika? Jakie to ma przełożenie na naszą codzienność, a przede wszystkim na naszą relację z Bogiem. Ponieważ kolejną przestrzenią, w której wychodzi słabość naszej wiedzy o wierze, czyli tego właśnie, w co wierzymy, jest przestrzeń duchowości. To znaczy my dzisiaj ulegamy temu kulturowemu trendowi, że to, co ja czuję, co mi się wydaje, co mnie przekonuje, jest prawdą objawioną.
Tak? To znaczy, jeśli ja tak czuję, jeśli ja tak uważam, jeśli takie, a nie inne świadectwo świętego, czy jeśli takie, a nie inne głoszenie księdza, czy jakiejś osoby z internetu po prostu mnie przekonuje, to znaczy, że to jest prawda objawiona. A niestety wtedy ulegamy takiej pokusie takiego bezkrytycznego traktowania wiary. Tak? Traktujemy po prostu wypowiedzi, które słyszymy zero-jedynkowo i stwierdzamy, no ksiądz tak powiedział, ktoś tak powiedział w internecie, więc nie dokonujemy jakiejś refleksji ani nad swoimi odczuciami, czy one są słuszne, czy przypadkiem nie nadinterpretujemy rzeczywistości, a po drugie nie reflektujemy nad tym, czy ten ktoś, kto do nas mówi, mówi prawdę, bo przyjmujemy właśnie czasami tak bezkrytycznie, a te błędy po pierwsze się zdarzają, a po drugie w tych interpretacjach rzeczywistości duchowej możemy się mylić, jeśli jesteśmy sędziami w swojej sprawie.
Pani doktor, ale przepraszam tutaj, że wchodzę w zdanie, ale czy to nie jest tak, że to jest trochę takie wymyślanie problemów, bo przecież pokolenia Polaków, nie tylko Polaków, ale pokolenia katolików szły przez życie od narodzin do grobowej deski, nie mając praktycznie żadnej jakiejś takiej głębszej formacji i jakoś żyli, chodzili do kościoła, więc czy to jest tak, że to były przez lata, przez wieki popełniane błędy, czy to jest tak, że sytuacja się zmieniła i dzisiaj jest inaczej niż było kiedyś i dlatego takie kursy, taka formacja są potrzebne?
Mhm. Jasne, jasne. Mhm. Mhm. Znaczy, po pierwsze, uważałabym z tym stwierdzeniem, że przez wieki tak było, ponieważ było lepiej i było gorzej, tak? W sensie były wieki, w których rzeczywiście na tą katechizację, zwłaszcza tam w starożytności czy na początku średniowiecza, rzeczywiście ten element katechezy jeszcze całkiem nieźle, zwłaszcza katechezy dorosłych, jeszcze całkiem nieźle funkcjonował. Potem się to niestety rozeszło. Natomiast problem jest zasadniczo w naszym funkcjonowaniu kulturowym. I to jest, myślę, rzecz, z której nie umiemy się jeszcze pozbierać jako katolicy, ponieważ byliśmy przyzwyczajeni do tego, że kultura nam pomagała w pewnym sensie przyjmować tą perspektywę chrześcijańską, w sensie chrześcijańską perspektywę rzeczywistości, tak, rozumienia świata, rozumienia teologii. Oczywiście w tym były błędy i to my dzisiaj o tym wiemy, świadomość historyczna nam każe się rozliczać po prostu z tych błędów. Natomiast od momentu, kiedy przeszliśmy w taki skok kulturowy, że już nie przyjmujemy tak bezkrytycznie wiary naszych ojców, ani żadnych innych rzeczy, które nasze poprzednie pokolenia nam zostawiają, przynoszą, tak, to my dzisiaj wybieramy, co sobie będziemy praktykować z życia naszych przodków, rodziców, a co nie.
I ta zmiana sprawia, że wiarę też przyjmujemy inaczej. Wiara się od kilku, myślę, 10 lat, no 30, 40, może 50, jest już bardziej wyborem niż takim przejęciem pewnego stylu życia, na który składa się, no ja jestem ze Śląska, niedzielny obiad z kluskami i roladą, pójście do kościoła, tak, mieszkanie na Śląsku i pójście na nieszpory w niedzielę, tak, że to wszystko kiedyś było takim elementem po prostu życia danych społeczności, tak, łącznie z sumą parafialną, na którą też się szło w niedzielę, nie? Natomiast dzisiaj my sobie po prostu wybieramy nasz sposób funkcjonowania i to dotyczy tak naprawdę no, prawie każdej dziedziny życia, prawda? Jedni wybierają taką dietę, inni wybierają taką dietę, jedni wybierają taki styl życia, inni taki. I jakby uczymy się tego, że każdy ma do tego prawo i tak samo się dzieje w przestrzeni wiary. I co jest tutaj istotne? My musimy wiedzieć, dlaczego to wybieramy. Tak jak przekonują nas jakieś argumenty co do różnych teorii, co do jakiegoś stylu życia, tak samo w tej przestrzeni wiary jesteśmy w stanie tak naprawdę w to wejść jako świadomi ludzie dopiero wtedy, kiedy jesteśmy przekonani co do tego, prawda? Co do tej rzeczywistości wiary. I to jakby na różnych poziomach możemy być przekonywani, tak? To oczywiście tutaj wchodzi w grę doświadczenie duchowe, doświadczenie w ogóle relacji z Bogiem, wspólnoty i tak dalej, ale na pewnym etapie potrzebne jest też to, żeby sobie to intelektualnie poukładać. Właśnie z tego powodu, o którym powiedziałam wcześniej, to znaczy, żebyśmy przypadkiem sobie nie nadinterpretowali pewnych wydarzeń, żebyśmy nauczyli się też uzasadniać naszą wiarę, tak? Żebyśmy wiedzieli, dlaczego to jest tak. I no, jedną z takich podstawowych intuicji, które towarzyszyły nam przy tworzeniu tego kursu, było właśnie to, że to treść naszej wiary powinna jakby porządkować naszą duchowość, a nie na odwrót. Tak? Żebyśmy dogmatów nie tworzyli na podstawie tego, co nam się wydaje, tylko żeby to, co Kościół nam daje jako treść naszej wiary, pomagało nam odnajdywać się w tej przestrzeni duchowej, tak? Czyli bezpośrednio przekładało się to na naszą relację z Bogiem, ale w związku z tym też na nasze funkcjonowanie w codzienności. Bo taki jest tutaj jakby bieg, tak? Że nasza relacja z Bogiem powinna przemieniać naszą codzienność. Więc jak będziemy rozumieli tą relację z Bogiem, a to już jest płaszczyzna intelektualna, tak to będzie wpływać na naszą codzienność.
Czyli wbrew pozorom nie jest to kurs bardzo niepraktyczny, tylko kurs dotyczący wiedzy,
Niezbędny!
Wiedzy, która wpływa na wszystkie dziedziny życia, na jakość całego życia. Dobrze, w takim razie kto powinien wziąć w tym kursie udział? Czy to jest kurs dla każdego?
No jak pan myśli? <laughs>
No, właśnie, bo czy to jest, bo taką informację gdzieś tam dostałem, już sobie to, zanim weszliśmy na antenę, to zweryfikowaliśmy, że to jest kurs dla katechetów, dla ludzi, którzy mają uczyć katechezy.
Mhm.
To ja już wiem, że to nie jest kurs dla katechetów, więc dla kogo jest?
Tak naprawdę właśnie dla każdego. To znaczy dla każdego rozumiemy tu wiek od mniej więcej 18 do górnej granicy nie ma. Tak, tutaj jeśli ktoś ma tylko siłę, chęć i ochotę, to w każdym wieku może się czegoś jeszcze dowiedzieć, nauczyć i sobie przemyśleć po prostu różne rzeczy. Więc naprawdę jest dla każdego. Niezależny jest też od wykształcenia. Tak? Nie wymagamy tutaj na ten kurs studiów wyższych, ani zdanej matury nawet, tak? Po prostu każdy może przyjść i rzeczywiście posłuchać. No najwięcej, myślę, skorzystają osoby, które już w jakiś sposób są zaangażowane we wspólnotę Kościoła, tak? Już jakoś weszły trochę bardziej świadomie i próbują sobie może pewne rzeczy poukładać, a może już też pełnią jakąś posługę w Kościele. To dla nich jak najbardziej jest ten kurs, żeby też zweryfikować, tak? Czy to, co głoszą, czy to, jak w jakiś sposób prowadzą różnego rodzaju spotkania, czy tam przypadkiem gdzieś nie ma jakichś błędów, jakichś nadużyć i żeby po prostu też krytycznie na różne rzeczy popatrzeć. No i myślę też, że jest to kurs, który wielu rodzicom po prostu się przyda, wielu, wielu rodzicom może pomóc w rozmowach z dziećmi. Aczkolwiek tu muszę rodziców troszeczkę też, myślę, że uprzedzić, że fakt jest taki, że nie wszystko jesteśmy w stanie dzieciom powiedzieć, tak, na pewnych etapach ich życia. Po prostu trzeba też dawkować tą wiedzę i po prostu też bardziej skupiać na relacji, a później na pewnych takich intelektualnych rozwiązaniach, jak dziecko jest już trochę starsze, bo dzieci lubią zadawać takie bardzo wymyślne pytania, ale one nie prowadzą ich do relacji, one bardzo często prowadzą tylko do takich ciekawostek, tak, jak to jest z Panem Bogiem i to jest trochę niebezpieczne, tak, żeby z Pana Boga nie zrobić trochę takiego magika, takiego kogoś, kto taki dziwny, inny i można sobie jakieś tutaj zagadki rozwiązywać, więc dla rodziców na pewno tutaj też będzie to wartościowe, no i po prostu dla każdego.
Kurs dogmatyki to brzmi bardzo groźnie, bardzo poważnie, więc może trochę rozszyfrujmy to.
Mhm.
Jakie tematy będą poruszane w ramach tego, w trakcie tego kursu?
Mhm.
Tutaj chcemy zrobić takie streszczenie teologii dogmatycznej. Teraz pewnie wszyscy, którzy studiowali teologię bądź w ogóle byli na tych studiach, to sobie pomyślą, jak to zrobić w 10 spotkań, tak? Skoro teologia dogmatyczna na studiach trwa jakieś 3 lata prawie. Więc jak to zrobić? No właśnie, my nie chcemy tutaj opowiadać całej historii dogmatów i całej tutaj jakiejś historii różnych sporów teologicznych, czy poszczególnych traktatów, czy jakiejś teologii poszczególnych teologów. Chcemy natomiast mówić o takich podstawowych tematach, które no, zwiążą się bezpośrednio też z naszym życiem, ale po prostu też w jakimś pewnym systematycznym ujęciu. Zaczniemy sobie od pytania o stworzenie. O stworzenie świata, o to, co to znaczy, że jesteśmy stworzeniami i co to znaczy, że Bóg jest stwórcą. Z jednej strony ten temat się wydaje taki oczywisty i prosty, tak, no bo przecież każde dziecko to wie, że Pan Bóg stworzył świat, ale kiedy sobie trochę spróbujemy popatrzeć na to, jak to jest w relacji do nauki, kiedy spróbujemy popatrzeć na to, jak to jest w kontekście stworzenia, kiedy myślimy na przykład o aniołach, no to wtedy już tych tematów się okazuje, że jest trochę więcej. I między innymi nasze pierwsze spotkanie będzie dotyczyło teologii stworzenia. Co to znaczy, że my jesteśmy stworzeniami i jak to jest z Bogiem, który jest stwórcą i co na to nauka i co my na naukę. Bo to, co my myślimy o też różnych odkryciach naukowych, też tutaj spróbujemy sobie powiedzieć. Zajmiemy się też człowiekiem i to też będzie na pierwszym spotkaniu. Powiemy sobie, co teologia mówi o człowieku, a czego nie mówi, bo nie ma narzędzi, żeby o tym powiedzieć. Tak? I to też jest rzecz, którą jako teolodzy no, musimy robić, mówić w tych miejscach, w których teologia się nie wypowiada, że my po prostu się w tych miejscach nie wypowiadamy, bo nie mamy do tego narzędzi. Człowiek jest na tyle skomplikowaną istotą, że wiele nauk o nim się wypowiada, prawda? I ma do tego prawo, bo z różnych stron możemy na niego patrzeć. Później będziemy sobie mówić też o tym, co to znaczy, że Bóg jest Trójcą, jak to zrobić, żeby było 3 w jednym i 1 w trzech, tak? Że różne są próby na to i nie wszystkie są szczęśliwe. Na tych zajęciach najczęściej okazuje się, że większość z nas jest heretykami, ale spokojnie. Po to są zajęcia, żeby to właśnie odkryć. Porozmawiamy sobie też o Chrystusie, o tym, co to znaczy, że On jest Bogiem i człowiekiem i jakie to ma konsekwencje dla nas i dla naszego zbawienia i co to w ogóle znaczy, że jesteśmy zbawieni. Pojawi się wiele takich tematów prostych, które się wydają proste, a okaże się, że mogą być przewrotem kopernikańskim dla naszego codziennego życia, bo na przykład chyba każdy z nas słyszał o tym, co to jest, słyszał o łasce, w liturgii kilkanaście razy jest wymieniane to słowo, a kiedy pytam od kilku lat na zajęciach moich słuchaczy, co to jest łaska, to najczęściej nie potrafią mi na to pytanie odpowiedzieć. I o tym też będziemy sobie mówić. Nie zabraknie tematów związanych z Kościołem, tym, jaki on jest w planie Bożym, a jak to jest dzisiaj w naszej codzienności, jak ten Kościół funkcjonuje i czy rzeczywiście ten Boży plan widać w Kościele. Porozmawiamy sobie o sakramentach, też o Duchu Świętym, o jego działaniu w nas wierzących i w Kościele. No i ostatni odcinek to będzie oczywiście to, co nas czeka, czyli o przyszłości, o życiu wiecznym. Tak, tutaj też mamy coś do powiedzenia i to też wydaje mi się, że warto sobie jakoś przemyśleć i przyswoić, ponieważ no to jest przyszłość, która każdego z nas czeka, prawda? O ile przy sakramentach to już niektóre mamy przyjęte, więc już nie będziemy się do nich przygotowywać, na przykład chrzest, komunia czy właśnie bierzmowanie. O tyle w przypadku życia wiecznego, no to ci, którzy będą na zajęciach, raczej jeszcze są przed tym, co się wydarzy na końcu ich życia, czy może w ogóle na końcu czasu. Pan Przemek już nie może ze śmiechu. <laughs>
<laughs> Nie no, znaczy to jest tak, ja się czuję zachęcony do tego, żeby w tym kursie wziąć udział.
Zapraszam.
Do tego za chwilę, ale mamy tematy. Pani już tutaj spoilerowała, bo to było moje kolejne pytanie, jak długo ten kurs będzie trwał?
Aha.
To jest 10 spotkań, tak?
W Polsce, gdy organizujemy ten kurs, prowadzimy go w 10 dwugodzinnych spotkaniach, natomiast ze względów organizacyjno-logistycznych, no bo jednak ja muszę przylecieć, to będzie to 5 spotkań, ale jakby po dwie części na jedno spotkanie.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Cała sobota i po prostu przed południem będzie pierwsza część, a po południu będzie druga część i w taki sposób.
Mhm. Ja od razu powiem, że w opisie tej naszej rozmowy będzie link do strony ze wszystkimi informacjami, z kalendarzem, miejscami, gdzie to się odbywa, więc można sobie sprawdzić daty, więc to jest 5 spotkań, one są, zdaje się, w odstępach mniej więcej miesięcznych.
Miesięczny, tak, mniej więcej co miesiąc.
Mhm.
Z tego co kojarzę, to ostatnia sobota miesiąca, od lutego chyba do czerwca, bo tylko nie pamiętam, jaka jest czerwcowa data.
Mhm. I wtedy trzeba sobie zarezerwować, no uczciwie mówiąc, cały dzień, całą sobotę na to.
Tak, tak.
Mhm.
Powiem szczerze, że my też ten kurs w Polsce prowadziliśmy online teraz właśnie w tym semestrze zimowym. Jak takich kursów parafialnie przeprowadziliśmy już też kilka tutaj w naszej diecezji, ale też w innych diecezjach i powiem tak, Najlepsza forma to jest właśnie forma, kiedy możemy się spotkać. Nie chcę powiedzieć, że na żywo, chcę powiedzieć bardziej, że stacjonarnie, no bo online też jest na żywo, tak? Ale najlepsza forma to jest po prostu, kiedy możemy się spotkać stacjonarnie. Dlaczego? Dlatego, że wtedy możemy też trochę ze sobą więcej porozmawiać, możemy razem wypić kawę, można zadać pytania, których może nie wszyscy potrafią te pytania zadać publicznie, tak? Więc tam gdzieś w kuluarach można sobie jeszcze troszeczkę porozmawiać, a poza tym mamy też doświadczenie wtedy, że razem tego słuchamy, że budujemy wspólnotę, że też się troszeczkę razem pomodlimy, że zjemy jakiś obiad i to wszystko daje też takie lepsze zrozumienie po prostu tych treści. Ten kurs już odbywał się też jeszcze zanim się zaczęła pandemia przy parafii na Devonii i w Londynie i po prostu tam nie miałam kiedy zjeść, <laughs> bo tyle było pytań i na każdej przerwie i w każdym momencie, ale to było dla mnie bardzo piękne doświadczenie właśnie tego, jaki jest głód i ile tych pytań się po prostu pojawia. I swoją drogą, no to już będzie mój któryś nasty raz, kiedy będę to prowadzić. I zawsze pojawiają się jeszcze jakieś nowe pytania, których jeszcze nie słyszałam. I to jest niesamowite po prostu, że niektóre się powtarzają zawsze, ale jeszcze ciągle ktoś coś dorzuci nowego, więc dla mnie jako dla wykładowcy też to jest bardzo rozwijające.
Ja mam w ogóle wrażenie takie, że dla Kościoła rzeczywiście przyszedł nowy czas w tej chwili. Czas, w którym znaczy nie ma już miejsca na byle jakość. Znaczy to jest tak, że my musimy jako wierzący, jako katolicy naprawdę zacząć reprezentować sobą coraz wyższy standard i dawać też kompetentne, jasne i prawdziwe odpowiedzi na pytania dotyczące wiary. Najpierw samym sobie i potem też tym, którzy nas pytają. Więc myślę, że takie spotkania jak te to jest jedna z najlepszych możliwości uzupełnienia własnej wiedzy, znalezienia odpowiedzi na pytania, które nas nurtują. I ja rzeczywiście wybieram się, więc my się zobaczymy się 26 lutego w Slough na pierwszym spotkaniu i oczywiście na kolejnych. I wszystkich naszych słuchaczy, widzów Radia Bobola również gorąco zachęcam. Będziemy również z miejsca, będziemy również tworzyć korespondencję, będziemy tworzyć informacje, ale to tylko są informacje o tym, co się dzieje, więc to nie zastąpi uczestnictwa w tym kursie. Więc gorąco, gorąco zachęcamy do udziału. Ja powiem tylko tak, bo tu pani doktor Nie jest organizatorem, organizatorem jest parafia w Slough, więc ja tylko uzupełnię informację, że całość tego kursu kosztuje 100 funtów, z czego 50 funtów trzeba zapłacić na początku i później kolejne 50 w trakcie trwania. Także wydaje się, że nie jest to kwota wygórowana za taką wiedzę, tak dużą ilość ważnej wiedzy, ważnych informacji. Pani doktor, bardzo dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że z wieloma naszymi słuchaczami, widzami spotkamy się w Slough 26 lutego.
Bardzo dziękuję, gorąco zapraszam, no i mam nadzieję do zobaczenia.